Witam na kanale MS Craftshop. Dzisiejszy projekt rozpoczyna serię letnich tutoriali, które przygotowałam specjalnie dla Was. Mam nadzieję, że przyłączycie się do wspólnego tworzenia. Dzisiejszy projekt jest bardzo prosty, stworzony z myślą o naszych wakacyjnych wspomnieniach, żeby zatrzymać je z nami na jedną chwilę dłużej. A zatem zabieramy się do pracy. Do wykonania projektu potrzebna będzie ramka wielkości 15 na 15 cm i głębokości około 2 cm, tekturka z Laserowe Love numer 20301, zestaw papierów także z firmy Laserowe Love, nazwa tej kolekcji to Vintage Tropical Island. Przepiękny papier, bardzo taki wakacyjny, letni. I do papierów dokupiłam dwa paski z elementami do wycięcia z tej samej kolekcji. Oraz nasze tło, piasek. Arkusz tego papieru leży w mojej szufladzie od zawsze. Naprawdę nie pamiętam, skąd go mam, ale jeżeli nie macie takiego piasku, tło zawsze możecie zastąpić innym papierem. Zaczynamy od wycięcia elementów z tekturki. Nie ma tutaj nic skomplikowanego, należy jedynie zaopatrzyć się w dobry i ostry nożyk. I mam taką jedną małą sugestię. Jak będziecie wycinać zauszniki do okularów, to uważajcie, ponieważ są one bardzo mocno przycięte laserowo i bardzo łatwo jest je złamać podczas wycinania. I druga kwestia. Nie wycinajcie szkieł z okularów. Tak jak ja to zrobiłam. Dlaczego to zrobiłam? Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Na szczęście później bez problemu mogłam te szkiełka dokleić do tych ramek, ale lepiej tego uniknąć. Lepiej tych szkiełek nie wycinać i uniknąć problemu na samym początku. Po wycięciu wszystkich elementów musimy złożyć je w całość. Jest to bardzo proste i wykonuje się to dosłownie, intuicyjnie. Do sklejenia tych elementów używam kleju Magic i dodatkowo przygotujcie sobie ręcznik papierowy i wykałaczkę. Klej, który będzie nam wypływał podczas klejenia poszczególnych elementów, a wypływa prawie zawsze, będzie łatwo właśnie zgarnąć za pomocą tej wykałaczki. Dodatkowo, jak zauważyliście, okulary i klapki mają wypustki. Planowo te klapki z okularami powinniśmy dołączyć do podstawki, która jest jednym z elementów tekturki. Niemniej w naszym projekcie my z tej podstawki nie będziemy korzystać, dlatego te wypustki zwyczajnie odcinamy.
Teraz możemy zabrać się do malowania. Ja pomalowałam tekturki farbą akrylową i pamiętajcie, żeby najpierw skleić tekturki, a dopiero potem je malować. Bermata, z której te elementy są wykonane, chłonie farbę jak wodę, puchnie i przez to możecie mieć problem z dopasowaniem tych elementów do siebie. Kapelusz postanowiłam dodatkowo udekorować papierową koronką albo papierową falbanką. Właściwie nawet nie wiem, jak mam ten produkt nazwać. W każdym razie producentem jest firma Hejda. Jeśli nie macie takiej papierowej koronki, możecie ją zastąpić normalną koronką albo tasiemką, albo możecie ją namalować farbami. Ja pod tą papierową koronkę dodawałam jeszcze kleju, żeby mieć pewność, że na pewno będzie się dobrze trzymać. Okulary udekorowałam małymi kryształkami, takie małe muśnięcie glamour, co kto lubi. A i klapki otrzymały kwiatuszki i też świecące, ale to można się trochę poświecić. Odkładamy komplecik na bok i zabieramy się za naszą ramkę. Na tył ramki nakładamy klej, równomiernie go rozprowadzamy po całej powierzchni i przykładamy wcześniej dopasowany papier. To jest nasze tło. Dokładnie go przyciśnijcie, to jest bardzo ważne, żeby pod tym papierem nie znalazły się pęcherzyki powietrza. Nadmiar kleju usuwamy oczywiście papierowym ręcznikiem i pod wpływem tego kleju tekturka wygina się. I to jest normalne. I dlatego do wyschnięcia sugeruję najlepiej odłożyć ją na bok i przycisnąć jakąś ciężką książką. Wewnętrzne boki ramki również dekoruję naszym piaskowym tłem i ja też już sobie wcześniej docięłam pasujące paski papieru. Tło mamy przygotowane i możemy zająć się kompozycją. Początkowo planowałam przykleić tylko jeden obrazek, ale uznałam, że dwa prezentują się dużo lepiej i myślę też, że super byłoby zastąpić te obrazki prawdziwymi zdjęciami z wakacji. Myślę, że efekt byłby rewelacyjny. Jak zauważyliście, okulary przemalowałam w międzyczasie na biało. Jakoś, nie wiem, bardziej mi to pasowało do kompozycji. No i jak już wiemy, jak nasz obrazek będzie wyglądał, możemy przyklejać poszczególne elementy do tła.
Szybkę myjemy dokładnie płynem do mycia szyb i wypełniamy naszą ramkę kulkami 3D firmy PentArt. Ja wybrałam większe i mniejsze kulki, myślę, że świetnie imitują kamienie nadmorskie. Jeżeli nie macie takich kulek, możecie użyć na przykład cekinów, tylko upewnijcie się, że nie wylecą Wam z tej ramki. Dodatkowo do tych kulek dołączyłam dwa koraliki w kształcie muszelek. I voilà, oto nasza ramka. I właściwie projekt na tym etapie można by było już zakończyć, dlatego że ta biała ramka bardzo ładnie wygląda, jest bardzo elegancka. No ale ja postanowiłam dodać jeszcze kilka ozdobników. Wcześniej już przygotowałam sobie paski papieru, którymi okleiłam ramkę z zewnątrz dookoła. Jak widzicie, powycinałam także elementy z tych dodatkowych pasków, o których Wam wspominałam na początku tutorialu. Jeszcze w międzyczasie docinałam jakieś liście, <laughs> muszelki. No i szalejemy. Kompozycję tworzą w lewym górnym i prawym dolnym rogu ramki. Elementy dekoracyjne przyklejam na klej na gorąco i chyba w kilku miejscach użyłam też kostek 3D.
Kulki 3D Pand Art najlepiej jest przyklejać na Heavy Body Gel. Ja posiadam Heavy Body Gel, aczkolwiek miałam trochę za daleko do szafki, nie chciało mi się sięgnąć, więc stwierdziłam, że spróbuję kleju Magic. No więc nie działa, nie polecam, ale świetnie zadziałał klej na gorąco, no tylko oczywiście uważajcie, żebyście sobie nie poparzyli palców. Myślę, że najlepiej użyć do tego celu pensety, pensetą przytrzymać kulkę, nałożyć niewielką ilość kleju na gorąco i przyłożyć kulkę do powierzchni. I oto nasze wakacyjne wspomnienie zamknięte w ramce. Mam nadzieję, że projekt Wam się podobał. Zostawcie swoje komentarze pod filmikiem. Ja jeszcze sobie troszkę pogrzechoczę. I do zobaczenia w kolejnym tutorialu.